Siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Profciok. I witam was dzisiaj w YouTuber's Life. Zobaczymy, czy te bycie youtuberem faktycznie jest takie proste i że ja tu jestem teraz youtuberem i nagrywam do was, to czy tak samo łatwo będzie w Robloxie. Koniecznie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz dajcie znać w komentarzach, czy graliście w YouTuber's Life w Roblox. No i oczywiście przypominam o istnieniu naszej grupy Robloxowej, czyli Szefy Profcioka, gdzie od czasu do czasu dodaję do znajomych losową osobę z grupy. A teraz przejdźmy do gry, bo tutaj włączyłem sobie tutorial, oczywiście na początek jeszcze nigdy nie grałem w YouTuber's Life. Ja nie wiem, czym jest życie youtubera generalnie. I każą nam pójść kupić pierwszy mikrofon. Ja tutaj nieco wiem, o co chodzi. W ogóle starting tutaj jest jakiś chyba boss, z tego co wiem. Oglądałem u Puzonika, tak się mogę pochwalić. Pozdrawiam, Puzon. Dobra, ale musimy kupić mikrofon. No, ja generalnie jak byłem młodszy, widzowie, to właśnie chodziło do takich sklepów, ale tam to nie było takiego wyboru. Tam były tylko takie w sklepach, to były tylko takie mikrofony. Tylko o taki, taki trust. Starter mikrofon mamy już kupiony, ale czy my chcemy starter mikrofon? Ile mamy? 600 dolarów. 600 dolarów, żeby w lepszy mikrofon. Także kupmy nowy mikrofon, zróbmy tutaj ten tutorial, przejdźmy. Teraz chyba do mieszkania nas będzie prowadzić, żebyśmy sobie zamontowali nasz nowy sprzęcik, podłączyli i może nagrali już jakiś pierwszy odcinek. Zaraz zobaczymy. Wchodzimy do apartamentu. Uuu, tutaj mamy jakąś gierkę, może sobie skorzystajmy od razu. A, bo to takie trochę Simsy też mamy, dobra, okej, ale już się super bawimy, super bawimy, pyk, wybawieni. No powiem wam, że ten apartament wcale nie jest taki brzydki. Tu mamy widok na centrum, zaraz przy plaży. Mamy własny automat do gier, jest lodówka, jest komputer. Brakuje mi kibelka, to jako jedynej rzeczy, która mi brakuje tutaj w tym mieszkaniu. No ale to nic, ale nic, siadamy. Okej, tu chyba będzie trzeba z pierwszy odcinek nagrać. The Murder 2. Okej, jasne, że chcemy to nagrać, bo potrzebujemy nagrywać filmy. A, G, D, L, E, J, F, Boże, nie widzę. Epic, ale tu Build Hammer mi przeszkadza. A, bo ja miałem łóżko postawić, a już zacząłem film nagrywać. No, poniosło mnie, poniosło mnie. Tak to jest, jak się chce być dobrym youtuberem, a wychodzi tak jak zawsze, że potem nie masz gdzie spać. Ale przynajmniej film mamy, recording 100%, editing 82. No u mnie to powinno być nieco na odwrót, ale okej, dobra. Postawmy łóżko, teraz mamy czas, to możemy postawić łóżko, film nam się wrzuca. Beds, mamy postawić łóżko za 50 dolarów, no niestety stać nas tylko na takie przeciętne. Dobra, zbudujmy sobie łóżko, ja lubię łóżka, pod oknem lubię mieć łóżko, to położę sobie pod oknem łóżko. Tylko że tak pod oknem, nie no, bo tu pod drzwiami to będzie tak, wiecie, tak lipa. O, to tu se postawimy, no i git, jest łóżko postawione, można grać, grać i jak mama wbije do pokoju, będzie mówić: synek, do spania, to tylko robisz tak, o i śpisz już, no więc elegancko. Ty, mam już 92 suby! Exitujmy ten mod, bo nam już każe tutaj. Dobra, dobra. See your moods, energy, bla, bla, bla. Musimy się przespać. Okej, my się prześpimy. 92 suby. Jak mam się przespać? Jak mam spać? Ja bym chciał się przespać. Proszę, dajcie mi spać. Czy mam kliknąć? Może tu na energię? Kurde, nie mam pojęcia, jak się mam położyć.
Nie no, nie wiem jak się położyć. Nie wiem, jak się położyć, widzowie. Nie wiem, jak się położyć. Jezus Maria, chyba nie mogę spać. Chyba mam za dużo energii, żeby spać. No dobra, a jak mam tak dużo energii, to co? To by się przydało nagrać kolejny odcinek, ale mi tu zasłania ten tutorial. Czy ja go mogę jakoś wyłączyć? Mogę wyłączyć może ten tutorial? Chyba się nie da tego wyłączyć niestety. O nie, robot nas atakuje. No ale chyba nie ma sensu, żebyśmy szli walczyć z robotem. W ogóle 120 dolarków zarobiliśmy troszkę na tym filmie. Kurde, dużo zarobiliśmy. Upgrade'y. Router możemy sobie zupgrade'ować, widzę. Pieniądze, jakieś są upgrade'y. Energię możemy sobie, kibelek tu. O kurde, no fajne rzeczy, fajne rzeczy. Super, ale dalej nie mogę się położyć, albo nie potrafię się położyć. Tu sobie mogę usiąść, tak, tu sobie mogę skorzystać, z lodówki mogę skorzystać, a propos, wypijmy może wody troszkę. Łyk wody jeszcze nikomu nie zaszkodził, a woda ważna sprawa jest. Dalej nie mogę spać, no to jak nie mogę spać, to ja idę na spacer. Spacer jeszcze nikomu nie zaszkodził. Dzień dobry, dzień dobry, pozwiedzajmy tutaj, co tu w ogóle mamy? Telefony, okej, będziemy mogli sobie telefonu kupić potem, no tak, będziemy sobie nagrywać vlogaski telefonem. O kurde, 250 milionów subów trzeba mieć, żeby mieć najnowszego iPhone'a. Nie, tutaj są jeszcze jakieś nowsze telefony. 1 tera tryliona subów. To jest więcej niż mi. O kurde, ale patrzcie, jaki ten iPhone jest tutaj z diamentami w ogóle. Ja chciałem mieć takiego iPhone'a, a nie jakieś biedne telefony. Co jest teraz trendujące? Sirf Hood 0 jest na trendzie. Okej, no fajny trend. Taki z 0 subami. Sirf Hood, apirnik. Wszędzie Sirf Hood. A kim jest Sirf Hood? Ja nie znam. Dobra, wracamy do domu jednak. Może teraz już będziemy mogli się pójść przespać. Dzień dobry, czy mogę się położyć? Ty, a może ja źle położyłem to łóżko i nie mogę teraz spać. Czy ja mogę je zmienić na przykład? Mogę przemeblować? Przemeblowanie bym chciał zrobić. Czy da się sprzedać na przykład to łóżko? O kurde, upgrade komputera można zrobić. O kurde, nieźle, nieźle, ale możemy przestawić biurko, a na przykład łóżka nie możemy przestawić. Okej. I co? I przestawimy sobie komputer, tak? Przestawmy sobie komputer, na przykład postawmy go teraz, tak sobie postawimy, o. O, tu sobie postawimy komputer nasz i super, ktoś tam wbił 100 tysięcy subów, elegancko, super, super, bardzo się cieszę, ale łóżka dalej przestawić nie mogę, co się dzieje? Może po prostu nie jest mi dane spać. No dobra, to jak nie mogę spać, to ja nie będę się tutaj zmuszał do niczego i pójdę nagrywać kolejne filmy. Trzeba nagrać kolejny The Murder, drugi odcinek. Słaby internet mamy, o nie, to źle bardzo. H, D, F, G, J, D, O, J, S. Amazing, no nie da się tutaj za bardzo. Kurde, ten tutorial niepotrzebnie go włączyłem, no ale jakbym nie włączył, to bym nie wiedział, co mam robić.
Ciekawe, czy kiedyś uda nam się nagrać film ze stuprocentową, w ogóle 100%, 100%. Uuu, 99,9! Prawie perfekcyjny film nam wyszedł. 94% recording, 90%, 94% editing. Prawie idealny film nam wyszedł, widzowie. Kurde, niezłe takie filmy. Czy da się wskoczyć przez okno? Może nie będę tego sprawdzał. Nie miałbym totalnie powodu, żeby to sprawdzać. Jak tam mój film? Zobaczmy, jak pójdzie. Teraz bardzo fajnie wyrenderowany, tam dobry montaż. Viewsy robi 50, 80, stówka subów, stówka subów, 100 dolarów też dobite. O kurde, ale to leci. Patrzcie, 200 subów na tym jednym filmie. 1740 viewsów. O kurde, ale zrobiło wyświetleń. Elegancko jak na nowego youtubera, leci to bardzo dobrze. Ty, zaraz będzie nas stać na lepsze łóżko. To ja nagrywam kolejny The Murder 2. Nie będziemy się zatrzymywać. Lecimy z kolejnym. Pyk, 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 pyk. Supreme! 110% chyba nagrywania. Zrobiliśmy, dobra, teraz idealnie to zmontować, idealnie to zmontować. Aj, 92%, ale nieźle, nieźle. Dalej, jak jest powyżej 90, to jest dobrze, 92 znowu i 91 prawie. No dobra, mamy kolejne Murder Mystery, 100% recording, 92% uploadu, renderu. Niech się wrzuci. Zaraz dobijemy pierwsze 1000 subów. Pierwsze 1000 subów zaraz będzie dobite. Uhu. Fajnie było ulepszyć trochę sprzęt, ale kurde, te łóżko, nie mam pojęcia, co się z tym łóżkiem dzieje. Dobra, jak nam idzie ten murder, 1000 viewsów już tak, o, wlatuje. Ponad 2000 viewsów, czy 3000 dobije? Aj, kurde, zbrakło. Brakło 250 viewsów, żeby dobić 3000. No ale i tak dobrze poszło, i tak dobrze poszło. Tylko nie wiem, co z tym łóżkiem, nie mam pojęcia. Widzicie, ono się ewidentnie zbugowało. To łóżko nie chce nic się z nim, nic, nie mogę go przestawić. Na przykład lodówkę mogę przestawić? Mogę, widzicie? A łóżko się ewidentnie zbugowało. Ta gra nie chce, żebyśmy mieli łóżko. No co? Ja bym w takim wypadku może kupił nowe łóżko. Może kupmy nowe i postawmy je w innym miejscu po prostu, co? Co wy na to? Będziemy mieli dwa łóżka, takie dla gości. Zaraz przy lodówce postawimy jeszcze jedno łóżko. Tak, o, i teraz działa, proszę bardzo, po prostu te łóżko się rozwaliło. Noga tam drewniana gdzieś się rozwalić musiała. Albo niewygodna łóżka i po prostu stwierdziłem, że o, nie będę spał na tamtym łóżku, bo jest strasznie niewygodne. W ogóle, co mi się tu z ręką dzieje? Jakieś mi łokieć wygięło, Boże, nie mam pojęcia. Okej, teraz nam każe zagrać na arcade'zie. No my już graliśmy, już wiemy, jak to działa, także elegancko. Dobra, to mieszkanie to na razie wygląda bardziej jak melina niż jak mieszkanie jakiekolwiek. Na pewno nie jak mieszkanie youtubera. Jakby Jack Gadowski mi tu przyszedł z wjazdem na chatę, to no nie byłby zadowolony. Ale tu przynajmniej sprzęcik mamy dobry, okej. To wszystko już możemy nagrywać? Okej, teraz nam każe nagrać film. Z wielką chęcią filmy trzeba nagrywać. Kolejne The Murder, bo niestety nie mamy nic odblokowane. S, G, J, D, L, K, D, A. Dobra, nice. Elegancki film jest nagrany. Teraz jeszcze tak samo elegancko zmontować. Cut! Elegancko, 95% ponad. Cut! O kurde, 70. No tutaj mi się ścieżka dźwiękowa obsunęła i 98,9. No nie ma tragedii, 88. Oczywiście uploadujemy, finiszujemy, zobaczymy, jakie tam wyświetlenia zrobi. No już myślę, że teraz 3000 wyświetleń to spokojna, spokojna głowa, żeby 3000 wyświetleń zrobiło. W ogóle jesteśmy strasznie głodni, może ja bym zjadł coś lepszego, co? Zanim wyjdę z apartamentu, na przykład ser za 125 dolarów, to całkowicie normalna cena jak za ser, tak mi się wydaje. 550 zarobiłem za jeden film, ser kosztuje 200, no okej. Teraz mamy skrzynki, skrzynkę do otwarcia, dobra, dobra, idziemy. Tu w ogóle jakieś jajko są do otwarcia, no ale to nieważne. Skrzynka za 100 diamentów, otwórzmy sobie, bój, buy, znaczy bój. No i zobaczmy, co poleci nam. Wi-Fi router czy rare, rare, no to dobrze, ty, 10% mieliśmy na nie. <gasps> Co ty gadasz? No to dobry Wi-Fi nam router poleciał. Dobra, będziemy mieli lepszy internet. Super, to mnie bardzo cieszy, mam nadzieję tylko, że nie z UPC ten internet. W ogóle mamy 1000 dolarków już. Czy my za 1000 dolarków jesteśmy w stanie zupgrade'ować na przykład sobie coś w naszym sprzęciku? Zobaczmy, co tu mamy. Laptopy, 750 dolarów, tu komputery. O, komputer jest za 1000, ale czy my chcemy na razie komputer upgrade'ować? Niekoniecznie. Kurde, ale drogi ten sprzęt. Patrzcie, 420, 11 milionów za kamerkę. Jaka jest najdroższa kamerka? Tu. O kurde. Patrzcie, najdroższa kamerka Jurassic Camera, 250 bilionów, czyli miliardów dolarów. Masakra. Nowa kamera, nowa kamera. Może kupmy sobie nową kamerę. Kupimy sobie nową kamerę. Będzie elegancko. Może monitor też sobie od razu podmieńmy. A, nie stać nas na monitor już. Okej, okej. Przesadziłem. O, to jaki potrójny. O, tu jeszcze klawiatury mamy. No to klawiaturkę albo myszkę też możemy podmienić. Uważam, że klawiatura jest... Dobra, też nie możemy podmienić. Może myszka będzie tańsza. Myszkę sobie kupmy, o, myszkę sobie kupmy, nie mamy już pieniędzy, ale znam na to szybkie rozwiązanie, trzeba iść nagrać jakiś super dobry film po prostu. Ponad 1400 subów już, jesteśmy bardzo blisko, żeby wbić 1500, no to jest pewne, że wbijemy to po kolejnym filmie, także nagrywamy sobie znowu The Murder, no troszkę mam pojedynczy content, niewiele tu się zmienia w tym moim contencie, ale to nieważne. Cut 98, super, super, teraz pyk. 91, no troszkę gorzej, ale dalej jest git i 92%. Ja jestem zadowolony z tego filmu, 94% rendering, możemy puszczać, uploading filmu, no i to jest pięknie ten filmik, teraz pewnie nam podbić już do 2000 subików, myślę, czy jesteśmy w stanie dobić? Nie wiem, czy jesteśmy w stanie dobić te 2000 subów, no ale jak to się mówi, pierwszy 1000 najtrudniejszy, potem pierwszy 100 tysięcy najtrudniejszy, potem pierwszy milion najtrudniejszy i potem już z górki. Także myślę, że to zadziała. O, mamy, udało się wbić 2000 subów. Kurde, ale leci, patrzcie. 5000 viewsów, 770 dolarów, 916 subów.
Nie, no to w takim trybie to ja mogę robić te filmy, no ale co za dużo to niezdrowo, także może zjedzmy sobie coś tutaj na noc, sobie zjemy za 500 dolarów, może pancake'i, a rozpieśćmy się trochę, rozpieśćmy sobie, zjedzmy sobie pancake'a, zagrajmy sobie szybko na machinie, żeby nam tutaj nasza radość z życia, żebyśmy czerpali jakąś radość z życia, oprócz tego filmy, robienie filmów to jest depresja całe życie. No idźmy spać i takim akcentem, chillując sobie bombę. Ja się z wami pożegnam, dziękuję bardzo, że wpadliście dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu subika z dzwoneczkiem i lajka i napiszcie w komentarzu, czy graliście w YouTubers Life oraz jakie tryby chcielibyście zobaczyć w przyszłości na tym kanale. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i nie puszczajcie, na razie i po!